dziesiątego listopada z okazji sto drugiej rocznicy odzyskania niepodległości delegacje władz gminnych i powiatowych złożyły kwiaty i znicze w miejscach upamiętniających wielkich Polaków. Samorządowcy oddali im cześć w Parku Solidarności oraz pod pomnikiem Ludziom Solidarności i pomnikiem Jana Pawła drugiego. W reprezentacji gminy był burmistrz Władysław Diakun, jego zastępcy Jakub Pisański i Maciej Greinert, przewodniczący Rady Miejskiej Grzegorz Ufniarz oraz radni Rady Miejskiej w Policach. Decydować o losach swojego państwa mogliśmy jedynie przez dwadzieścia jeden lat. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym hitlerowskie Niemcy i Związek Sowiecki podstępnie napadły na Polskę. Po prawie sześciu latach wojny odzyskaliśmy wolność, lecz pozorną. Przez prawie pięćdziesiąt lat znajdowaliśmy się bowiem w sowieckiej strefie wpływów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na fali społecznego niezadowolenia z powodu pogarszającej się sytuacji gospodarczo-ekonomicznej i złego sposobu sprawowania władzy przez rząd P R L powstał niezależny samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Był to trudny czas dla wszystkich Polaków, musiało bowiem minąć jeszcze dziewięć lat, abyśmy stali się w pełni suwerennym państwem.
Tego pana poznałem nawet.
Pandemia koronawirusa nie pozwoliła w tym roku na uroczyste obchody rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę.